Cześć, w dzisiejszym odcinku jazda z przyczepą N dwieście pięćdziesiąt C. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od haka holowniczego. Pamiętajcie, aby kula była nasmarowana, to nie może pracować na sucho. Zapinamy zaczep. Tu jest ważna śruba zabezpieczająca. To musi dobrze wszystko siąść. Zakręcamy. Tak. Linka. I podpinamy teraz wtyczkę. Przed wyjazdem sprawdźcie sobie jeszcze światła, tak aby wszystko działało, szczególnie stop, no w tym przypadku jest najważniejszy. Światła są. Lewy, prawy. Można jechać. Ruszamy.
Przynajmniej na pusto nie czuć żadnej różnicy, jeżeli chodzi o przyspieszenie maluszka. Natomiast no, jeżeli będzie załadowana, na pewno spowoduje to no, gorsze parametry ruchowe. Tak samo przy hamowaniu pamiętajcie, przyczepa to dodatkowy ciężar, tak więc ta droga hamowania może i na pewno Wam się wydłuży, szczególnie jeżeli przyczepa jest załadowana. A teraz cofamy. Jazda z przyczepą nie jest prosta, dobrze jest to potrenować na parkingu, tak aby na zlocie szło to sprawnie. Pamiętajcie, żeby przyczepa jechała w lewo, kręcicie w prawo i na odwrót. I tak to sprawnie. A generalnie, jeżeli macie jechać prosto do tyłu, im mniej będziecie kręcić, tym lepiej. Słuchajcie, i taka uwaga techniczna, jeżeli będziecie kompletować tego typu zestaw do malucha, pamiętajcie, aby koła, konkretnie typ felg był taki sam. Cytrynki lub nowszy rodzaj. Ułatwia to, nie musicie wozić wtedy dwóch kół zapasowych, tylko jedno. Zawsze trochę więcej miejsca, trochę mniej ciężaru. To auto ma raptem dwadzieścia parę koni fabrycznie, więc nie ma ich za wiele, każdy kilogram ma znaczenie.
Jazda testowa już za mną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja zachęcam do tworzenia takich właśnie zestawów, czy to mały Fiat z N dwieście pięćdziesiąt C z taką przyczepą jak ta, tudzież N sto dwadzieścia sześć, czyli ten kemping, popularna zapiekanka. Fajnie wygląda duży Fiat Polonez w podobnym zestawieniu, ewentualnie jakieś niemieckie auto z przyczepą Westfalia. Bawcie się, ma to swój urok, tworzy fajny klimat na zlotach, na drogach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!